Witam Państwa serdecznie. Poznaj ubóstwo bogatych. E, jakie ubóstwo? Bogus-, ubóstwo w, w, le, w ludzkie cechy współczucia, empatii. Jakich bogatych? Bogatych materialnie. Otóż e, poruszyła mnie historia, którą opowiadał e, mój przyjaciel Ernest z Filipin o tajfunie. Historia, e, jak ciężko tam jest w tej chwili, ile jest problemów e, dla ludzi, którzy tam mieszkają, e, z ich rozwalonymi domami, problemy z jedzeniem. Więc staram się pomóc, jak mogę. Zrobiłem parę nagrań wideo, umieściłem na kanale RozaTV i włączyłem się sam do akcji pomocy. I <laughs> wczoraj mówię do jednego ucznia, bo mam raport, tak się składa, że chyba będę księgował te wpływy, ponieważ Ernest nie ma swojego domu, nie ma samochodu, nie ma firmy, nie ma komputera i żeby nie kobieta, z którą się tam ożenił, to nie wiem, czy miałby gdzie mieszkać. Zresztą wynajmują mieszkanie, jakoś sobie radzą. Tak czy inaczej, e, ja mogę złożyć jakiś materiał od Ernesta, mogę opowiedzieć o historii dużo łatwiej niż Ernest e, i chyba będę też księgował wpłaty i zakupy towaru. I wczoraj mówię do pewnego ucznia, czy ty wiesz, że jesteś bogatszy niż taki jeden gość, który ma kilka domów? Na pewno jeden ma w Belgii, jeden ma w Polsce, ma dobre auta, ma ekstra motocykl, jest dobrze ustawiony, ma dobrze prosperującą firmę, robi remonty, zatrudnia ludzi. No i ty jesteś bogatszy od niego, bo ty wpłaciłeś, a on nie wpłacił, nie pomógł, nawet pięć euro. <laughs> No i z kolei mówiłem, całkiem przez przypadek rozmawiałem z innym kolegą, który właśnie jest w tej sytuacji, że ma swoją firmę, ma parę osób, no i pomógł. I mówię do niego też te same słowa. Czy ty wiesz, że jesteś bogatszy od... I podałem taką firmę, która zatrudnia setki osób, a właściciel tej firmy ma kilka różnych innych firm i naprawdę mają pieniądze.
I nie pomogły, mówiąc, że są w trudnej sytuacji, więc mówię do niego, czy ty wiesz, że jesteś bogatszy od tej firmy? I powiedziałem, jaką firmę mam na myśli. On mówi, dlaczego? No i mu właśnie wyjaśniłem. Więc e, tak wygląda e, ubóstwo osób bogatych. E, to są osoby bogate, ale tylko materialnie. Czy to jest nasze całe bogactwo? E, wyłącznie w płaszczyźnie materialnej? No, wydaje mi się, że jeśli tylko płaszczyzna materialna jest twoim bogactwem, to jesteś bardzo ubogi. Pozdrawiam samodzielnie myślących.